O matko. Sorka, że ja się nie odzywałam. Ja popróbuję chwilkę. Chwila przerwy. Dobra. Już, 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 bo tutaj filmy. Okej. Dobra. Pomysł na łóżko i na to wszystko. A więc tak, kopię. Poczekajcie, to może pójdę spać to. Kurde. Pyk, pyk, gdzie jest to łóżko? Dobra. Dobra. Szybko, szybko, szybko. Położę po prostu jak na razie to łóżko tutaj i jak na razie, bo kolor chyba zmieni. Gdzie jest ta dziura? A nie ma. Dobra. Kopiemy dziurę na cztery chyba. Tak, na cztery, tak o. Tak o. I y, to okej, torch. Dobra. I dajmy torcze o tutaj. Popsułam. Tutaj. I, i ogólnie bierzemy wełnę white, czy tam jakie wy tam chcecie. I robimy coś takiego chyba. Tak, i to teraz psujemy. I to dajemy o tutaj. O tutaj to psujemy.
Okej, teraz mamy coś takiego. Nie, to teraz bierzemy banery. Ba... O, baner. Jakie chcecie kolory? Ja wezmę sobie cyan bar, banner, banner. No i dajemy to tak o. Pyk. Później dajemy łóżko w takim samym kolorze lub jak chcecie to w innym. Ja wzięłam... Y, ja jak widzicie wzięłam trochę... Um, dobra. I kładziemy po prostu w ten sposób. Nie, i mamy coś takiego. Teraz bierzemy i ten. Jezus Maria, jak to się nazywa? O! Cinco. Nie pamiętam nazwy totalnie, więc to jest ta jasna deska. Kurde, a ta ciemna? Ta ciemna? O, tu, o, dobra. Mm. No i to dajemy ogólnie tutaj. Nie. Dom. Dom. Lecimy dalej. No i tutaj po bokach, tak. O. Pyk, dom. I pyk. Do. No i tak naprawdę to łóżko już jest gotowe. Coś jeszcze potrzebujemy? Nie. Nie musimy dodawać tych po bokach. Jak, kurde, tak bez po tych po bokach to wygląda o tak. Ja wolę w sumie z tym po bokach. I mm, wiedziałam, że się pomylę. Dajmy tutaj to don. A tej dziury, jak widzicie, tutaj tego nie widać w ogóle. No i tak naprawdę łóżko już jest gotowe. Mm, I teraz patrzcie to. T, ta, time.
Set night. O, widzicie, tutaj już noc nadeszła. I zobaczcie to. No i ogólnie sobie śpimy, nie? <laughs> Trochę dziwna kamera, ale sobie śpimy. No, pomysł na łóżko fajne bardzo, lecz i nawet nie tego, ale jeżeli chcecie i jeżeli macie po prostu mały pokój i to w Minecrafcie, to możecie sobie użyć takiego łóżka, nie? Spoko jest, możecie tutaj jeszcze, wiecie, wiecie, tylko jeżeli dacie radę, możecie tam zbudować stone'a, czy tam co wy tam macie za podłogę, tylko że właśnie te banery tutaj są, no i nie dacie rady, ale ogólnie to tak wygląda. Nie wiem, czy się jednak nie zdecydować na budowę tego domku. Yy, nie wiem, nie mam pojęcia. Po prostu będzie to na live może z budowy domku i zobaczymy. No i tak naprawdę to na razie tyle. Ja już tutaj nawet, nawet mam pomysł już na łazienkę. I no. Czyli jeszcze są inne pomysły na łóżko. Zobaczcie. Na przykład jeszcze są... Jeszcze wam jeden pomysł zrobię. A więc tak. Zrobię wam trzy sposoby, te co ja tutaj mam i w ogóle możecie... I ba- baner już wam nie będzie potrzebny, więc możecie to sobie schować. Ja jednak wolę, wiecie, stone'a wziąć. I to. I potrzebujecie tą... Potrzebujecie oczywiście tabliczek, tylko jej znowu piszę po prostu sing. C. Dobra. Yy, potrzebujecie taki itemek, który zapomniałam. Jak się nazywa? Gdzie to jest?
Tutaj nie ma. O, jest. La, laktern, no i oczywiście łóżko. I to tyle. I patrzcie. Pyk. Łóżko. I kurde. Pyk. No. Chwila i tabliczki. Tak. I tabliczki. Tutaj. Tutaj. I tutaj. Widzicie? I tak się prezentuje. Z zielonym chyba by to lepiej wyglądało, no ale sami widzicie. No i, i trzeci sposób. Muszę znaleźć. Trzeci sposób. Aha, trzeciego nie zrobiłam, więc ogólnie to nie wiem. Trzeciego nie dałam do ulubionych i jakoś tak to wygląda. O, mam. Okej. Potrzebujecie teraz trochę więcej rzeczy. Czyli ostatnia najwięcej rzeczy w sumie. Więc tak. Oczywiście. Nie, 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 dobra, zostawię sobie. I potrzebujecie um, decorator. I gdzie są te z książkami? Półki. O, to. Bookshelf. Schody. To o. I tak. I coś tam jeszcze będziecie potrzebować, więc... Ale jeszcze nie mam pokazania. Mm. Łóżka. Teraz łóżka. Pyk i pyk. Teraz mm, schody. Schody o tutaj.
I to, to, to,
Nie, to musi być wyżej i by...
to teraz jak pójdzie na rozmawiamy, to
Kurde, jak to zrobić?
na, na siódemkę film to słynie to swoje nie?
Kurze, no to... O, jest. Chyba dobrze.
Bo potem jak ta trójką to
Chyba dobrze.
do biura.
Nie. Normalnie...
Dobra, na przykład zaznaczył, oni mają zaznaczone, że ten, ten na Sosnowej był kontener, nie? To.
Okej.
No,
Dobra. I teraz... No dalej, dalej, kładź te słodkie szybciej. I trapdory jednak. Dobra. Pyk. Y, czyli inaczej te... No, wiecie. Muszę je znaleźć teraz. O, nie, nie, nie. To było tu, nie? Tutaj. O. Trapdory te zwyczajne. Tutaj. I po bokach. Czyli tutaj i tutaj. Ups. I tutaj. No i tak prezentuje się to łóżko z banerem, pojedyncze i zwykłe. Jeszcze jest takie dwupiętrowe, ale to będzie w następnym odcinku. I nie umiem się zdecydować, w sensie to łóżko, to, to łóżko to wypada już u mnie, bo to mi się po prostu nie podoba i po prostu mnie wypada. Ale nie umiem się zdecydować między tym a tym, więc jak na razie będą te dwa. I zobaczymy, które mi się lepiej sprawdzi i albo piszcie, które w komentarzach, które wybieram, które wam się bardziej podoba, mi w sumie te, ale to jest z banerem i właśnie, no nie wiem, no nie wiem, piszę po prostu w komentarzach i no, jednak w dzisiejszym odcinku już się nie wyrobię z pokojem, bo to by trwało za długo, więc dzisiaj bez pokoju, tylko z łóżkami pokazywałam wam kuchnia, tam wiecie, tam pikuś. No i tutaj ogólnie to piszcie, no w komentarzach piszcie, które łóżko wybieracie. I czy to, czy to tam, to, tam to, no wiecie, to, To, na którym teraz stoję, czy to drugie? Piszcie w komentarzach i to na... I przepraszam, że długo nie było filmów, bo w poprzednim filmie zapomniałam powiedzieć. Przepraszam, że nie było tyle filmu, a tak długo filmów, ale po prostu tak jakby odwiedziło mi się już nagrywanie i nie chciało mi się nagrywać i jakoś tak wyszło. Wczoraj pożegnałam się przy zachodzie słońca i a wiecie co? Dzisiaj też się y, time time set no, no to będzie także ciemno. No nie napisane nie. Jeszcze raz. Time set noon. To. Okej. Okay. Nie! Nie to! Jeszcze raz. Time set midnight. Okej. Okej. Dobra. Po prostu nie... No. Kurde. Set. No właśnie, tylko to jest. Dobra, time set day damy i bo ciemno. No i no. Pa, pa.